W amerykańskim Saint Louis dochodzi do historycznego wydarzenia. Elm Farm Ollie leci po raz pierwszy samolotem, a niedowierzaniom nie ma końca, ponieważ Elm Farm Ollie to pierwszy w historii odnotowany przypadek latającej krowy. Pierwszy raz w historii dochodzi do operacji zmiany płci. Duński malarz Einar Wegener dzięki operacji zmiany płci już nazywa się Lili Elbe. A z kolei w stolicy Urugwaju rozpoczynają się pierwsze w historii Mistrzostwa Świata w piłce nożnej, a szczęśliwcem jest Francuz Lucien Laurent, który zdobywając pierwszą w historii zawodów bramkę przechodzi do historii. A ciekawe, że gospodarze zwyciężyli w zawodach. Gratulujemy. W Jerozolimie po raz pierwszy zapalają się elektryczne latarnie uliczne. Rozpoczyna nadawanie Radio Luksemburg, które później w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku będzie jedyną stacją komercyjną nadającą po angielsku na Europę i będzie jedyną nadającą awangardowego rock'n'rolla. W Niemczech oblatano po raz pierwszy masowo zastosowany w drugiej wojnie światowej samolot transportowy Junkers Ju pięćdziesiąt dwa. W U S A, w stanie Massachusetts, sklepikarze po raz pierwszy sprzedają mrożoną żywność firmy Clarence Birdseye. Wynalazkiem tego roku jest maszynka elektryczna do golenia, a zaraz na drugim miejscu pojawia się na rynku po raz pierwszy taśma samoprzylepna. Na trzecim miejscu pojawia się po raz pierwszy neopren, czyli sztuczny kauczuk, no i po raz pierwszy myszka Miki występuje jako bohater komiksu. Wprowadzony jest też film dźwiękowy, a wielka aktorka kina niemego Peggy O'Neill udziela pierwszego na świecie wywiadu telewizyjnego. Z kolei wchodzi w życie kodeks Hayesa, który ustalił na następne czterdzieści lat, co wolno, a czego nie wolno ukazywać w filmie. Kodeks ukazuje drogę dla scen ukazujących seks, zbrodnie, przemoc czy religię. W Nowym Jorku po raz pierwszy instalowane są czerwone światła uliczne. Decyzja zapadła po tym, jak spore grono kierowców narzekało, że zbyt dużo pieszych dostaje się przypadkiem pod koła ich aut. A w Polsce ukazuje się pierwszy film udźwiękowiony Moralność pani Dulskiej, pojawia się na płytach Syrena Record. A we Francji wodowany jest polski okręt podwodny Żbik. Wcielamy do naszej floty O R P Wichra, a w Związku Sowieckim ustanowiono Order Lenina. M K O L wystosowuje propozycję, by to Berlin gościł Igrzyska Olimpijskie w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku. Akurat w tym czasie, kiedy coraz większą popularność zdobywa w Niemczech Narodowo-Socjalistyczna Niemiecka Partia Robotników, czyli N S D A P. Ci wywołali skandal w niemieckim Reichstagu, ponieważ deputowani przybyli na posiedzenie w swoich brunatnych mundurach. Na następny dzień strajkuje przemysł metalowy i ponad sto dwadzieścia pięć tysięcy zatrudnionych uczestniczy w strajku. Z kolei premier Wielkiej Brytanii Ramsay MacDonald odrzuca stanowczo projekt budowy tunelu pod kanałem La Manche, bo przecież to jest bez sensu. A w Stanach rusza budowa zapory wodnej na rzece Colorado. Boulder Dam potem zostanie przemianowany na zaporę Hoovera.
W Chinach prezydent Chiang Kai-shek nawraca się na chrześcijaństwo, a w Londynie tworzy się układ mający zakończyć wyścig zbrojeń morskich. Przedstawiciele pięciu mocarstw podpisują układ o rozbrojeniu morskim. Brytyjczycy, Amerykanie, Francuzi, Włosi i Japończycy pragną osiągnąć światowy pokój, ograniczając tonaż floty mocarstw. I jeszcze w Ohio, w więzieniu w Columbus. Więźniowie wpadają na pomysł, jak wyrwać się z więzienia. Wystarczy podłożyć przecież ogień w kaplicy i w lewym skrzydle budynku. W zamieszaniu przecież zdołają uciec. Niestety nie przewidują tego, że ogień, jak to ma w zwyczaju, lubi się rozprzestrzeniać i robi to na ogół wyjątkowo błyskawicznie. trzystu dwudziestu więźniów zginęło, trzystu zostało rannych, jak można się spodziewać, ani jednemu nie udało się uciec. Jest rok tysiąc dziewięćset trzydziesty, moi drodzy, prosto z mostu. Zapraszam! Rodzą się Buzz Aldrin, uczestnik pierwszego lądowania na Księżycu, pilot lądownika Apollo jedenaście, stanie jako drugi na powierzchni Księżyca, a do tego Neil Armstrong, dowódca misji Apollo jedenaście i staje na powierzchni Księżyca jako pierwszy człowiek w historii. Sobiesław Zasada, polski kierowca rajdowy i przedsiębiorca. Gene Hackman, amerykański aktor, zasłynął między innymi z roli w filmie Bez Przebaczenia. Steve McQueen, też amerykański aktor, najbardziej kasowy gwiazdor Hollywood przełomu lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Helmut Kohl, kanclerz Niemiec, przez szesnaście lat kształtował zarówno zjednoczenie Niemiec, jak i Europy. Jan Suzin przez czterdzieści jeden lat będzie pracował jako lektor filmowy i prezenter telewizyjny. Clint Eastwood, kolejny aktor amerykański, reżyser, producent, wielokrotny zdobywca Oscarów czy Złotych Globów. Sean Connery, brytyjski aktor, siedmiokrotnie wcielił się potem w rolę Jamesa Bonda. Ryszard Kukliński, polski agent C I A, innymi słowy Jack Strong. Magdalena Abakanowicz, polska rzeźbiarka, twórczyni tkaniny artystycznej. I do tego Sławomir Mrożek, polski dramatopisarz i prozaik tworzący w nurcie absurdu. I niejako rodzi się Pluton, czyli planeta, chociaż za siedemdziesiąt sześć jednak lat ludzkość się zreflektuje i status planety zostanie Plutonowi odebrany. Umierają z kolei twórca floty niemieckiej, admirał Alfred von Tirpitz, angielski pisarz, twórca książek o przygodach Sherlocka Holmesa, Arthur Conan Doyle, czy amerykański przemysłowiec i filantrop Daniel Guggenheim. Do raczej istotnych wydarzeń światowych należy to, co dzieje się w Indiach. Tam Mahatma Gandhi rozpoczyna kampanię odmowy posłuszeństwa. Przekształcają się w rozruchy one, a Gandhi, martwiąc się o to, że może zostać aresztowany przez brytyjskie władze, nawołuje do tego, by stronić od przemocy. Za swoją kampanię obywatelskiego nieposłuszeństwa zostaje niestety aresztowany, to z kolei powoduje, że dochodzi do eskalacji całej sytuacji. Coraz liczniejsze demonstracje, przetrzymywanie Gandhiego bez wyroku, wściekli całą sytuacją zwolennicy jego atakują składy soli Watala, czego skutkiem są masowe aresztowania. Rząd brytyjski nie dogaduje się podczas negocjacji z Gandhim, a w Londynie odbywa się konferencja, która przejdzie do historii jako okrągły stół na temat Indii. Z kolei w Związku Sowieckim Józef Stalin przyspiesza tempo powszechnej kolektywizacji, czyli każe tworzyć więcej kołchozów.
Chłopi teraz, przechodząc do swoich nowych spółdzielni, tracą praktycznie większość mienia, bo przecież wszystko musi być dla wspólnoty. A że w sporej części chłopów nie w smak była taka cała akcja, zastosowano terror. Pojawia się Narodowy Komisariat Spraw Wewnętrznych, czyli N K W D oraz wojsko. Takie atrakcje czekają biedniejszych chłopów, zaś zamożniejszych coś jeszcze lepszego, kułaków, czyli tych bogatych chłopów, czeka obóz, czyli gułag. W obliczu tragedii chłopi w akcie buntu wybijali bydło, co z kolei doprowadzi za trzy lata do katastrofalnego głodu. Pod koniec czerwca z kolei odbywa się szesnasty zjazd Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego. Podczas dziesięciogodzinnego przemówienia Józef Stalin tłumaczy spokojnie, dlaczego podjęto ostre działania wobec przeciwników państwa i zapowiada, że kułacy znikną z powierzchni ziemi. Widać wyraźnie, że to zapowiedź narastającego terroru. A w kraju sensacyjna wiadomość: wpada w ręce policji Stanisław Cichocki, czyli legendarny Szpicbródka, udaremniając tym samym planowany przez niego włam do Banku Polskiego w Częstochowie. Na zorganizowanych jedenastych Mistrzostwach Polski mężczyzn w lekkiej atletyce trzykrotnie zwycięża Janusz Kusociński. W stolicy otwierany jest z pompą stadion Legii, w Polsce pracujemy nad nową konstytucją, czy minister spraw zagranicznych August Zalewski jako pierwszy Polak obejmuje przewodnictwo nad sesją Rady Ligi Narodów. Uruchamiamy wielką fabrykę amoniaku i nawozów azotowych w Mościcach. Powołujemy w stolicy państwowe zakłady przemysłowo-zbożowe. Zakłady mechaniczne Ursus zostają włączone do państwowych zakładów inżynierii i są przekształcone w jedną z największych w kraju wytwórni sprzętu wojskowego, gdzie powstają na potęgę czołgi, ciągniki artyleryjskie, ciężarówki czy między innymi silniki lotnicze. Do tego powstaje pierwsza elektrownia w Jaworznie. Za kilka lat powstaną jeszcze dwie. W styczniu do duńskiego portu w Nakskov zawija fregata Pomorze, które wkrótce zyska nam więcej mówiącą nazwę Dar Pomorza. Nasz pierwszy statek oceaniczny drugiej R P Lwów jest już wysłużony, a szkolny żaglowiec zakupiony we Francji po remoncie go zastąpi. Dziewiczy rejs jednostki nieomal kończy się tragedią, bowiem w czasie silnego sztormu pękają hole i kapitan Konstanty Maciejewicz cudem wyprowadza jednostkę z pomiędzy groźnych skał Bretanii. Uruchamiamy także stałą łączność telefoniczną z Nowym Jorkiem. Otwieramy pierwszą regularną linię polskiej marynarki handlowej Gdynia, Ryga, Tallinn, Helsinki. Pierwsze linie lotnicze LOT przedłużają linię Warszawa-Lwów przez Czerniowice do Bukaresztu, a w Bogucicach nieznani sprawcy wysadzili pomnik powstańców śląskich. Powołujemy rząd Walerego Sławka, który to rząd następnie podaje się do dymisji po to, by marszałek Józef Piłsudski został prezesem Rady Ministrów. Niedługo potem na zwołanym posiedzeniu Rady Ministrów wnosi o rozwiązanie Sejmu, uważając, że nieszanujący prawa posłowie to bydło i jakaś kara ich musi spotkać, dodając przy tym, że nie będzie szanował immunitetu polskiego. Tymczasem w polskim Sejmie wręcz wrze. Sanacja blokuje działania Izby Ustawodawczej, a Witos oskarża sanację o zdobycie władzy gwałtem i traktowanie państwa jak swoją własność. Premier wnosi o rozwiązanie Sejmu. Prezydent się zgadza. W międzyczasie przerażająca twierdza brzeska zapełnia się przywódcami opozycyjnymi.
Trafiają tam między innymi Wojciech Korfanty czy Wincenty Witos. Tymczasem, borem lasem, w wyborach do Senatu sanacja zdobywa bezwzględną większość. Wybory przychodzą do historii jako wybory brzeskie, z racji miejsca uwięzienia sporej części przywódców opozycji. Dzięki fałszerstwom wyborczym i atmosferze terroru bezpartyjny blok wspierania reform zdobył pięćdziesiąt sześć procent mandatów. Było to zwycięstwo wielkie, choć cel był, aby zmienić konstytucję, co się niestety nie udało, bo zabrakło do tego paru procent. W każdym razie do widoków częstych należało przykładowo aresztowanie pełnomocników list opozycyjnych, by ci nie mogli kontrolować liczenia głosów. W grudniu z kolei w końcu dochodzi do dymisji rządu Józefa Piłsudskiego i na czele rządu ponownie staje zdymisjonowany i zastąpiony przez Piłsudskiego wcześniej Walery Sławek. Piłsudski ma wszystkiego dość i udaje się na zasłużony wypoczynek na Maderę, a i politykom opozycyjnym zdarzyło się opuścić twierdzę brzeską. Natomiast kraj jest zbulwersowany tym, co nawyczyniano wobec więźniów w twierdzy. Przywódców opozycji straszono karami cielesnymi, wieszaniem, a nawet zastrzeleniem. Mieli poczuć, iż są w więzieniu i żeby nie czuli się jak bohaterowie. Przykładowo trzymano więźniów nago w piwnicy i inscenizowano odgłosy rozstrzeliwania. Kiedy wiadomość na ten temat wycieka, wywołuje to powszechny skandal i oburzenie. Kraj z kolei boryka się z kryzysem w rolnictwie. Popyt na rolnicze artykuły w miastach spada na łeb na szyję, a ceny hurtowe spadają na ogół o sześćdziesiąt sześć procent. Wprowadzamy również w naszym kraju miary metryczne, jako wyłącznie obowiązujące. A na koniec warto podać, że Bank Gospodarstwa Krajowego wyznacza nagrodę w wysokości pół miliona złotych za pracę, która wpłynęłaby w pionierski sposób na promocję polskiego eksportu. Oferta jest atrakcyjna, do zgarnięcia jest pół miliona. Dzisiaj warte pięć milionów złotych. Dzięki bardzo za obejrzenie czy wysłuchanie materiału. Mam nadzieję, że rok tysiąc dziewięćset trzydziesty Wam się spodobał. Jeżeli tak, dajcie kciuki w górę. Jak nie, to w dół, a jak średnio, to w bok. No i dołączcie do Discorda. Link jest pod filmem. Dzięki też za wsparcie. Oglądanie reklam bardzo pomaga. My się widzimy przy okazji następnego filmu, czyli kiedy każdy z Was sobie pomyśli, co robił, kiedy był tysiąc dziewięćset trzydziesty rok. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam.